Dzień dobry, salam alaikum, moi drodzy. Jesteśmy na statku. Ja właśnie zawsze się chciałam tym statkiem trochę popłynąć, ale w tamtym roku się nie udało nam. To tak padało chyba, jak byliśmy, to często padało i się nam nie udało, ale w tym roku żeśmy popłynęli. To jest może, jak to był nahir, najfilm?
Prawda.
Prawda?
Tak.
No to właśnie sobie po tej rzece tutaj płyniemy. Ja to tak czuję ten statek się kołysze trochę. To chyba jest bardziej atrakcja dla jak ktoś widzi to sobie może popodziwiać, co jest po prawej i po lewej stronie. A ja to tak nie bardzo, ale jednak fajnie jest tak czuć, że jest taki statek. Ibrahim? Statkiem płyniemy. To właśnie chciałam się tym statkiem przepłynąć już w tamtym roku. Mieliśmy taki plan, żeby popłynąć tym statkiem, ale się nie udało.
Właśnie zakończyliśmy rejs, wysiedliśmy ze stateczku małego. Idziemy dalej zwiedzać jakieś ciekawe okolice. Zobaczymy, gdzie się udamy. A moi przyjaciele idą sobie spokojnie. Kasia i Ibrahim. I Michail, ja go nazywam Stasiu. I tak to przyjemnie wygląda. No, przewodnik nas prowadzi, że idziemy tutaj. Zobaczymy, co tutaj jest. Jakieś, widzę z daleka strefa kibica, więc tutaj pewnie mecze oglądają piłkarskie. Może być dość przyjemnie.
Moi drodzy, zobaczcie, jak połamało gałęzie. Była burza taka straszna, bardzo taki deszcz padał, bardzo silny wiatr, no to też był bardzo duży wiatr. Ağaçlar sallandılar.
Evet, ağaçlar şu anda dallarından kırılmış.
Huśtało drzewami, połamało gałęzie.
Dikkat et.
I też tak...
Taş şu yerden büyük olacak. Büyük olacak.
Boże, co to jest? To jest ta gałąź?
Evet.
Jaka gałąź złamana. I też jak na parapecie też było pełno wody, było na parapecie, Ibrahim powycierał. Też w jednym pokoju, no to po prostu podłogę zalało, bo tak bardzo, tak bardzo, no, deszcz padał. A to nie, to kaç dakika oldu? On dakika, nie?
Yani 5 dakika falan.
5 minut, ale był tak intensywny deszcz, tak intensywny wiatr. No i Mikusiowi się bardzo podobało, bo jak na chwilę otwierałam okno, wystawiałam rękę przez okno, bo chciałam poczuć, jak mocno ten wiatr wieje, jak deszcz pada i Mikowi się tak to podobało, tak się śmiał z tego, że 2-3 razy dla niego otworzyłam to okno, ale oczywiście on tam daleko, żeby no, nie wypadł. Moi drodzy, siedzimy sobie tutaj w parku, park, nie?
Tak.
W parku siedzimy sobie. Ja chciałam do was powiedzieć kilka słów, tak dotyczących komentarzy, które napisaliście pod tym poprzednim filmikiem. One właściwie się, no właściwie one głównie dotyczyły mojej chustki i tego mieszkania, które chcemy kupić, więc zacznę od chustki. Bo są takie głosy, że ja powinnam w Polsce zdjąć chustkę. Ale ja tą chustkę noszę, niezależnie od tego, gdzie mieszkam. Noszę ją dlatego, że jestem muzułmanką, że w Koranie jest nakaz, żeby kobieta zasłoniła wszystko poza twarzą i dłońmi. I ja to robię, bo uważam, że jeżeli ktoś się decyduje na jakąś religię, to powinien przestrzegać jej zasad. Tak samo jeżeli wy jesteście katolikami, no powinniście chodzić w niedzielę do kościoła, no bo jest taki nakaz. I tak samo, jeżeli ja jestem muzułmanką, to powinnam nosić chustkę. No, a to, że to może być trudne w kraju, gdzie większość ludzi tej chustki nie nosi, gdzie muzułmanie, no to ludzie się boją muzułmanów, gdzie no, muzułmanie to są tak postrzegani jako takie coś, no coś innego, ktoś, kto inaczej wygląda, inną ma jakieś zasady życia. No to nie jest powód to, że będzie mi łatwiej żyć bez chustki, gdzie nie będę się wyróżniać, to nie jest powód, żebym ja tą chustkę zdejmowała. Bo jeżeli ja przyjęłam te zasady dotyczące islamu, to ja powinnam ich wszędzie przestrzegać. Bóg nagrodzi na pewno mnie za to, że ja tą chustkę noszę, będzie ze mnie zadowolony i to powinno być dla mnie ważniejsze niż to, co ludzie będą na ten temat mówić, czy się im będzie podobać to, czy nie.
I też taki był komentarz, że gdyby Ibrahim był dobrym mężem, to on powinien mi powiedzieć, żebym ja tą chustkę przestała nosić. I mógłby mi tak powiedzieć, tylko że to, że on powie, żebym ja przestała nosić chustkę, to nie znaczy, że ja mam ją przestać nosić. Dlatego, że ja nie robię tego dlatego, że mój mąż tak chce, tylko dlatego, że Bóg mi tak nakazuje. I też Ibrahim, on też jest muzułmaninem i on by mi nie powiedział, że ja mam nie nosić. Nie?
Tak.
No właśnie, dlatego to jest moja decyzja. My też przed ślubem rozmawialiśmy o różnych rzeczach i ja pytałam Ibrahima, co on by powiedział, gdybym ja przestała nosić chustkę. I on powiedział, że to jest moja decyzja. A ja podjęłam taką decyzję, że chcę nosić i nie mam zamiaru ich zdejmować. A jeśli chodzi o mieszkania, to myśmy patrzyli na inne oferty, tylko że żadne nam nie pasuje, bo albo jest na czwartym piętrze, gdzie jest mały czynsz miesięczny, ale no to wtedy będzie nam trudno, no bo dziecko i może kiedyś byśmy mieli drugie i wchodzić na czwarte piętro, schodzić, mogłoby to być dla nas trudne. Albo są mieszkania na jakichś obrzeżach, albo takie mieszkania, gdzie wszystko jest fajnie, fajne miejsce, parter albo pierwsze piętro, takie jak my chcemy, tylko czynsz taki, że 600 zł od osoby. No to pomyślcie sobie, 600 zł od osoby, to my byśmy płacili 1800, około 2000. No to już nawet nie ma co kupować, można iść na wynajem. Tylko to jedno mieszkanie, które mieliśmy oglądać, to jest takie, w którym no wszystko jest dla nas odpowiednie, według naszych kryteriów. No i mam nadzieję, że jeszcze uda nam się go obejrzeć i może kupić. No dzisiaj jeszcze Ibrahim patrzył, razem z Andrzejem patrzyli na różne mieszkania. No nic nie ma takiego, co dla nas byłoby odpowiednie. No są też w takich cenach, ale do remontu. No też teraz my potem pojedziemy do Turcji, bo my nie mamy zamiaru tutaj zostać na razie. Niektórzy z was myślą, że my się chcemy przenieść do Polski. Nie. My na razie chcemy kupić tylko mieszkanie i później pojedziemy za kilka tygodni do Polski i kto by pilnował robotników, gdybyśmy kupili mieszkanie do remontu? No jest trudno niestety, jest bardzo no mało takich mieszkań, właściwie tylko jedno takie, jakie nam by odpowiadało. Moi drodzy, ja mówiłam, że pojawi się Andrzej i w ostatnim filmiku go nie było i w końcu jest. <laughs> Pod koniec tego vloga, ale jest.
Dzień dobry. Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich, którzy oglądają vlog Kasi. Naprawdę warto do niego zaglądać.
Bo Andrzej jest moim widzem, tak się poznaliśmy, że Andrzej najpierw Agnieszkę Matulak-Wasilewską oglądał, a potem mnie zaczął oglądać, nie? Tak było?
Tak było dokładnie.
I co było potem? I potem chyba Ibrahima na Facebooka zaprosiłeś, tak?
Tak. Pogadaliśmy jednym zdaniem. Nasza rozmowa była krótka, nie? Kto ty jesteś? Ibrahim pyta. Ja cię nie znam. Ja ciebie też. I od tego momentu rozpoczęła się nasza znajomość.
No tak, ale...
No trwa już ładne, prawie 3 lata.
Prawie 3 lata, tak?
No.
Miko był mały, jak my się poznaliśmy.
No.
No i my się odwiedzamy. Zawsze jak my do Polski przyjeżdżamy, to i na trochę zaglądamy do Andrzeja do Puław.
No ja miałem okazję być w Ankarze.
No tak, Andrzej był tak.
Przez 10 dni. No 10 dni liczy zaokrąglenie.
No tak.
No.
Tylko szkoda, że się rozchorowałeś podczas.
Ach, to jest klimat, to jest wysokość. Ja no, mam te swoje choroby sercowe, to wysokość, Ankara jest na wysokości 1200 metrów nad poziomem morza, a ja mieszkam w Puławach, gdzie jest wysokość w moim bloku, mieszkam na parterze, wysokość 170 metrów. Więc 1200, prawie 1100 metrów różnicy, dlatego też organizm przez tak krótki okres czasu nie zdążył się zaadoptować. Ale tak to jest okej, nie ma problemu.
Ciekawe, czy nas jeszcze odwiedzisz kiedyś.
No jak wiek pozwoli <laughs> i choroby nie zniszczą, to największą przyjemnością.
<laughs> I teraz jak Andrzej przyjechał, to bardzo nam pomógł, bo jak Ibrahim był w szpitalu, to na SOR z Ibrahimem pojechał. Potem razem jeździliśmy do szpitala, Andrzej nam zakupy robił, mi i Mikowi, jak Ibrahim był w szpitalu. Wyrzucał śmieci, nie Andrzej?
A i taki wiesz, to takie podstawowe sprawy, nie no wiadomo.
No ale jednak bardzo ważne, jak myśmy zostali sami z Mikusiem, to jednak ważne, żeby ktoś był, żeby pomógł, nie?
No.
Tym bardziej, że my tu nikogo nie znamy za bardzo właściwie.
No ja tu przyjechałem z intencją nie na wczasy, tylko żeby służyć pomocą.
Ale w innej sprawie, a nie w szpitalu.
No.
<laughs> Andrzej miał pomagać nam w kupnie mieszkania. No i się wyjaśniło, mamy umówione mieszkanie. Mam nadzieję, że w ciągu 2 tygodni zdążymy je kupić.
Zdziwiony jestem, że oferta jest tak mała.
Oglądaliśmy, no właśnie, ale, znaczy oferta jest duża, tylko dla nas.
Ale kryteria po prostu nieodpowiednie.
Mamy dużo kryteriów różnych, bo że nie może być na górze, czynsz musi być jakiś taki w miarę niski. Co tam jeszcze? I no jest trochę takich, mamy trochę za dużo, no i musimy w jakimś takim centrum, żeby były blisko przystanki, blisko sklepy, w jakimś dobrym miejscu. I mamy trochę za dużo kryteriów.
No ale jak to się mówi, dzięki Bogu udało się coś znaleźć.
No właśnie, tak, na szczęście. Więc, moi drodzy, to będzie taki vlog. Mamy trochę na statku nagrane, trochę tutaj. Mam nadzieję, że jeszcze zanim Andrzej wyjedzie. Andrzej, kiedy ty wyjeżdżasz? W piątek.
Ja wyjeżdżam w piątek.
Mam nadzieję, że do piątku jeszcze coś razem nagramy.
A teraz pokażę wam jeszcze taki krótki filmik. Takie nagrywaliśmy to jeszcze, zanim Ibrahim poszedł do szpitala, w galerii, jak się Mikuś bawił na tych różnych samochodach, takie, co się wrzuca pieniądze i one tak jadą albo tak się huśtają. No i ulubionym Mikusia pojazdem był pociąg. Nie chciał z niego wyjść, <laughs> aż 4 razy musiał się przejechać. To będziecie mogli zobaczyć na końcu, jak Mikuś się bawi, a tymczasem do zobaczenia następnym razem. Cieszę się, że tak mnie licznie oglądacie. Nie spodziewałam się, że moje wakacyjne vlogi będą miały aż taką oglądalność. Do zobaczenia następnym razem. Salam alejkum, pa pa!
Pa, pa. Ja również chciałem się pożegnać i życzyć radości, pogody ducha na każdy dzień i koniecznie oglądajcie Kasię, a co najważniejsze, mówcie o tym swoim znajomym, rodzinie, niech każdy zobaczy, jak żyje Polka muzułmanka na razie w Ankarze, a może w przyszłości to niedługo w Polsce. Kłaniam się.